Witamy, Patryk Kiłeczka, M M A kropka P L, z nami e, prezes organizacji Fight Exclusive, Exclusive Night, Paweł Jóźwiak. E, I tu mam pytanie.
Dobry wieczór. Witam wszystkich.
Mm, moje pierwsze pytanie, bo jesteśmy już w hotelu, po ważeniu. Mm, jakiś tam etap organizacyjny zakończony, czy już wszystko jest gotowe na jutro?
No, jakiś etap organizacyjny już dokończony i, że tak powiem, ostatnie szlify trwają. Ale na, na dziś wszystko zgod- zgodnie z planem.
Czyli wszystko zgodnie z planem, nie ma...
Im dalej w las, tym lepiej. Z każdą kolejną galą wychodzi nam to coraz łagodniej i coraz łatwiej.
A czy wynikają jakieś problemy z racji tego, że no, jesteście trochę na wyjeździe na Torwarze, a nie gdzieś tam w okolicach Wrocławia? Jest, jest, robi to jakąś różnicę?
Nie, no to, to kompletnie nie ma żadnego znaczenia, bo praktycznie na każdej gali jesteśmy na wyjeździe. We Wrocławiu gali już nie robiliśmy prawie rok czasu. Także wszystkie kolejne gale odbywają się gdzieś na wyjeździe, także przywykliśmy do tego.
Mm, dobra, trochę o gali F E N szesnaście Warsaw Reloaded. E, ulubiona walka pana prezesa.
Prawdziwe przeładowanie. Gdybym wiedział, że tyle kontuzji będzie i tyle zawodników wypadnie przy tej gali, to chyba bym takiej nazwy nie wymyślił, nie wywoływałbym wilka z lasu. No ale nic, no najważniejsze to rola dobrego promotora polega na tym, żeby znaleźć dobre zastępstwo i uważam, że mimo wielu przetasowań i, i problemów, to dalej ta karta jest bardzo ciekawa i że czekają nas ekscytujące walki. No, mnie osobiście najbardziej emocjonuje starcie wieczoru, walka Kamila Łebkowskiego z Gabrielem Gabito Silvą. No ale są też inne dobre walki, a wiadomo, że każdy zawodnik będzie chciał zrobić wszystko, żeby skraść show, także jest tutaj też kilka zestawień bardzo ciekawych, które mogą być bardzo dobrymi walkami. No, szczególnie na uwagę zasługuje pojedynek Barka, Bartka Kopery z Daguirem Imavovem, bardzo mocny zawodnik pochodzący z Rosji, trenujący we Francji. No Bartek sobie wysoko stawia poprzeczkę, powiedział, że on zrobi wszystko, żeby być pierwszym mistrzem w historii Fenu. Prosił o to, żeby dobierać mu mocnych rywali, także mam nadzieję, że takiego rywala właśnie mu załatwiliśmy i że to będzie taki test bojowy dla Bartka.
To z kim miałby Bartek się spotkać w potencjalnej walce o pas?
No, zobacz, mam tutaj dwa bardzo mocne zestawienia w kategorii piórkowej. W walce wieczoru walczy wspomniany wcześniej Łebkowski z Silvą. No i myślę, że zwycięzca jednej walki będzie walczył ze zwycięzcą właśnie walki wieczoru. Mam nadzieję, że zmierzy się dwóch Polaków. Smutno by było, jakby tutaj dwóch zawodników z zagranicy się biło o ten pas.
Oby tak się nie stało.
Oby nie, oby nie. Wszystko w rękach naszych fighterów i
Ja mam pytanie mm, troszeczkę z innej perspektywy. E, Czy jako prezes e, odnajdujesz jeszcze gdzieś jakąś radość z tego, bo na pewno jesteś fanem M M A i tak dalej. Czy takie wyjazdy sprawiają ci jakąś frajdę jeszcze, czy to jest tylko stricte biznesowe?
Nie no, oczywiście, że tak, to taka praca to jest dla mnie przyjemność, to jest moja pasja, także wiadomo, że to jest wszystko męczące, stresujące, ale finalnie czuję się bardzo spełniony robi-, robiąc to, także jest to dla mnie przyjemność. Gdyby to nie była przyjemność, to bym tego nie robił.
Ostatnio modne, modna ekspansja albo próba ekspansji różnych organizacji na rynek poza Polską, europejski. Czy to jest coś, w co F E N też celuje, czy...
Na pewno w przyszłości tak, no prowadzimy już takie, takie rozmowy, ja nawet byłem pod koniec zeszłego roku na Ukrainie, tam z partnerami z Ukrainy podjąłem jakieś rozmowy, no ale wiadomo, taka ekspansja zagraniczna jest ryzykowna i tutaj wiele czynników musi się spiąć, żeby to zrobić, także celujemy w coś takiego, żeby udać się za, za granicę, ale mówię, to nie jest takie proste i na pewno nie zrobimy tego na hura, tylko solidnie się do takiego ruchu przygotujemy.
Hmm.
No ja też zmęczony jestem.
Myślę, że jedno z ostatnich pytań i myślę, że ciężkie. Jak to jest z tymi zawodnikami, którzy uciekają z F E N-u?
No takie życie. Jedni zawodnicy odchodzą, drudzy przychodzą. Już tyle wywiadów udzieliłem na ten temat, że nie chcę się powtarzać. Także to, co wszystko, co mówiłem wcześniej, to mo- można skopiować i wkleić. Ja nie myślę nad tym, kogo straciliśmy, straciliśmy, myślę nad tym, kogo pozyskaliśmy. Mamy Albiego Szamajewa, ciekawy zawodnik w kategorii piórkowej. Przyszedł do nas Radek Paczowski, bardzo solidny kickboxer, czołówka światowa i cały czas myślimy nad nowymi wzmocnieniami, transferami. Także nie myślę nad przeszłością, myślę raczej, co jest tu i teraz. Zawsze najważniejsze jest dla mnie nadchodząca gala i tyle. Odcinam się od przeszłości i patrzę w przyszłość.
Ostatnie tylko pytanie na ten temat, już nie chcę denerwować prezesa. E, chciałbym tylko wyjaśnić, czyli to nie wynika jakby z jakiegoś błędnego mm, stworzenia umowy, tylko
Absolutnie nie. Nasze, nasze kontrakty są sporządzone bardzo, bardzo dobrze i nie ma tam żadnych kruczków prawnych. Po prostu jeśli ktoś ma, ktoś, jeśli, jeśli ktoś lubi ryzykować i ma ochotę zerwać kontrakt, to może sobie zawsze zrywać, tylko potem wiadomo, trzeba się liczyć, że mogą być z tego jakieś tam konsekwencje, które taki kontrakt zawiera.
po prostu zawodnicy ryzykują. Mm. Torwar sprzedany cały?
Może nie w stu procentach, ale myślę, że około dziewięćdziesiąt procent torwaru będzie wypełnionego, także podobna frekwencja się szykuje jak w zeszłym roku, a to była nasza rekordowa sprzedaż, także i tym razem nie będzie inaczej.
No, Torwar mały nie jest, dziewięćdziesiąt procent to myślę jest świetny wynik.
No też tak uważam. <laughs>
E, dobrze, dziękuję za rozmowę. E, kilka słów do naszych czytelników i fanów F E N.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich fanów sportów walki, bądźcie z nami, kibicujcie F E N, bo naprawdę warto. Dzięki.
Dziękujemy.